Dzień dobry, Daria Wojda. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR. Tematem dzisiejszego szkolenia będą szczepienia w systemie K S SOMED. Warto poświęcić chwilkę czasu na zapoznanie się z tematyką szkolenia, z uwagi na fakt, że cały proces od momentu wystawienia skierowania, rejestracji, a dalej kwalifikacji do szczepienia, aby w rezultacie wykonać takie szczepienie, został maksymalnie zautomatyzowany. Jest wiele funkcji, które prowadzą lekarza czy pielęgniarkę przez proces wystawienia dokumentacji związanej ze szczepieniem pacjenta. Aby skorzystać z nowych mechanizmów, należy zaktualizować bazę K S B L O S jeden oraz w konfiguracji systemu K S SOMED należy dodać jednostkę organizacyjną punkt szczepień o kodzie resortowym dziewięć tysięcy sześćset i odpowiedniej siódmej części kodu resortowego. Cały proces rozpoczynamy od rejestracji pacjenta na termin szczepienia. W tym celu należy pobrać e-skierowanie. W oknie e-skierowania należy podać kod, który w przypadku wszystkich skierowań na szczepienie COVID ma cztery zera, a następnie należy podać PESEL pacjenta. System wyświetli kartę elektronicznego skierowania, którą należy zweryfikować i jeśli dane są prawidłowe, należy przyjąć do realizacji. Następnie w terminarzu należy wskazać termin u lekarza kwalifikującego. System wyświetli wówczas kartę rejestracji, w której wskazujemy usługę jako kwalifikacja do szczepienia. Rezerwację taką należy wprowadzić na stronie p w d l kropka e rejestracja kropka e zdrowie kropka gov kropka p l. W dniu szczepienia pacjent musi przystąpić do kwalifikacji na szczepienie. Kwalifikację taką wykonuje lekarz w gabinecie. W poczekalni system przy pacjentach oczekujących na kwalifikację wyświetli stosowną ikonę. W gabinecie przez sekcję szczepienia należy dodać kwalifikację do szczepienia. System wyświetli kartę kwalifikacji, gdzie należy wskazać odpowiednią usługę szczepienie przeciw COVID. Po jej wybraniu system automatycznie uzupełni pozostałe parametry, takie jak preparat do szczepienia. W przypadku pojawienia się pozostałych preparatów można dodać kolejną usługę skojarzoną z odpowiednim preparatem lub zmiany dokonywać w oknie kwalifikacji. Po zakwalifikowaniu pacjenta należy zatwierdzić kwalifikację, a następnie całą wizytę. Wówczas system wygeneruje historię zdrowia i choroby, w której również znajdzie się informacja o zakwalifikowaniu pacjenta do szczepienia. Po podpisaniu historii zdrowia i choroby informacja o przeprowadzonej konsultacji rejestrowana jest w systemie P jeden. W gabinecie zabiegowym w poczekalni system wyświetli wszystkich pacjentów oczekujących na szczepienie. Podobnie jak w gabinecie lekarskim, tutaj również jest ikona informująca pielęgniarkę o typie wykonywanej usługi.
Po wejściu w wizytę w sekcję szczepienia, pielęgniarka za pomocą prawego przycisku myszy ma możliwość wykonać zlecenie na szczepienie. System wówczas wyświetli automatycznie kartę wykonania, w której dobrze jest uzupełnić serię, tak aby była ona automatycznie podpowiadana dla kolejnych szczepień. Po zatwierdzeniu wykonania usługi podpisujemy dokument, na podstawie którego w systemie P jeden zostanie odnotowana informacja o podaniu pierwszej dawki szczepionki. Rejestracja drugiego terminu szczepienia może odbyć się dopiero po dwudziestu jeden dniach od daty pierwszego szczepienia. W tym celu w terminarzu należy przesunąć się o trzy tygodnie i wskazać odpowiedni termin rejestracji. Po wskazaniu terminu i usługi do kwalifikacji należy z listy wykorzystanych już skierowań wskazać to skierowanie, jakie było wystawione dla pacjenta na pierwszy termin i go wybrać. W ten sposób będziemy mieli zapewnione wszystkie elementy zarówno rejestracji, jak i kwalifikacji, które automatycznie uzupełnią wymagane parametry. Prawidłowo umówiona rezerwacja wskazuje na e-skierowanie. W przypadku, kiedy w gabinecie pracuje lekarz wraz z pielęgniarką i korzystają oni z jednego komputera, system umożliwia wystawienie kwalifikacji oraz wykonanie szczepienia bez konieczności przełączania się użytkowników. W tym celu wystarczy, iż lekarz wystawi kwalifikację, a następnie w karcie kwalifikacji skorzysta z przycisku Wykonaj w dolnej części okna. System wówczas wyświetli kartę szczepienia, gdzie należy wskazać pielęgniarkę wykonującą szczepienie. Zachęcamy do obejrzenia kolejnych filmów instruktażowych, w których zdradzimy więcej szczegółów dotyczących rejestracji drugiej dawki i nie tylko. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne szkolenia z OSOZ-TUTOR.